Przy ulicy Wolności 3 w Chorzowie powstała WOLKA, czyli miejsce spotkań dla młodych chorzowian.
Otwieramy przy adresie WOLKA 3 w Chorzowie na Deptaku przestrzeń dla młodzieży. Jest to przestrzeń, chyba pierwsza przestrzeń niekomercyjna, która ma uzupełniać właśnie tą kulturę wychodzenia z domu, która no, powinna, że tak powiem, zacząć funkcjonować już tutaj również u nas w Chorzowie. Wiemy o tym, że w miastach ościennych, na przykład w Katowicach, jest bardzo dużo takich miejsc, gdzie może młodzież znaleźć dla siebie kąt. Chcieliśmy taką młodzież zatrzymać u nas w Chorzowie, pokazać, że również tutaj można spędzić fajnie czas.
To jest miejsce, w którym my realizujemy już od dłuższego czasu projekt Suma. W ramach tego projektu rozszerzamy nieco zakres funkcjonowania tego miejsca tutaj na ulicy Wolności i zapraszamy wszystkich młodych. Młodzi ludzie stworzyli tutaj bowiem miejsce dla siebie. To jest z jednej strony miejsce wydarzeń, ale także miejsce, gdzie na spokojnie można przysiąść, napić się kawy, napić się herbaty, skorzystać z internetu.
Tematem przewodnim tego miejsca jest dżungla.
Dżungla jest to przestrzeń wyciszająca, również niezobowiązująca. Przestrzeń, gdzie ludzie, którzy przychodzą do środka, mogą nadać temu miejscu własny charakter, wytworzyć jakieś własne zasady, ze sobą kooperować. W środku jest dużo zieleni, są ciemne ściany, ale są też elementy, które kontrastują, które nadają temu głębi. Są ciepłe światła, po to, aby po całym dniu patrzenia w komputer czy w ekran smartfona móc troszeczkę odpocząć, wyciszyć się, spotkać ze znajomymi. Możemy tutaj uczyć się, możemy spotkać się na jakiś większy projekt, jeżeli mamy miejsca w domu. Możemy też przyjść, po prostu się zrelaksować i robić cokolwiek.
Miejsce powstało we współpracy z Młodzieżową Radą Miasta, która dzięki temu zyskała też swoją siedzibę.
Chcemy otworzyć się na znaczną ilość młodzieży w Chorzowie. Chcemy promować Radę Miasta i chcemy promować miasto Chorzów i to, że tutaj wcale nie jest tak nudno, tylko naprawdę coś się dzieje. Chcemy, aby każdy mógł spędzić tutaj miło czas i żeby to było miejsce otwarte dla nas. Bardzo fajne jest to, że Młodzieżowa Rada Miasta Chorzów w końcu ma swoją siedzibę i my też jako Rada możemy pracować tutaj nad wszystkimi projektami.
Oficjalna inauguracja działalności Wolki już 11 kwietnia.